Witam Państwa na moim kanale. Dzisiaj omówimy w dalszym ciągu suplementację witaminami. Nie będę Wam mówił, bo to już wcześniej mówiłem, opisywałem odnośnie suplementacji. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne wyniki ze suplementacji i krótki rys historii. Kto ogląda moje kanały, to wie. Kto nie ogląda, to polecam zapoznać się z poprzednimi filmikami odnośnie suplementacji witaminami. Tu nie ma żadnej ściemy. Jako pierwszy podaję wyniki, publikuję we filmikach. Nie mówię, nie opowiadam bajki, nie wiadomo skąd. Żywe dowody, które leżą na stole odnośnie suplementacji. Także sprawa wygląda tak. Tu mamy badanie z 27.10 z ubiegłego roku. Wynik z metabolitu 25 OH 244. Tak się przydarzyło w międzyczasie, że 1 albo 2 stycznia, pierwszy był nowy rok, 2 stycznia zostałem zamknięty na 17 dni osobą, w której stwierdzono COVID. Tak, potwierdzam, mogę potwierdzić, że to był na 100% był to test CPR na 19 stopniu rozmazu. Także nie będziemy tu demagować, czy może to nie było, może to był. Po tym zamknięciu oczywiście osoba zdrowa, bez jakichkolwiek objawów, temperatury innych, no, została zamknięta z osobą chorą na COVID. Momentalnie zacząłem suplementować się przez pierwszy tydzień dawkami po 100 tysięcy jednostek. Następnie zeszedłem po 50 tysięcy jednostek przez ten okres zamknięcia. Po tym okresie zamknięcia, znaczy no, po okresie zamknięcia, po wypuszczeniu mnie, co się mówi, z aresztu, zrobiłem badanie metabolitu 25 OH. Nie mam tego wyniku, gdzieś mi się zgubił, ale musicie mi uwierzyć na słowo w tym jednym przypadku, bo co by to miało za znaczenie kogokolwiek oszukiwać. Spadł mi wynik na 180. Pomimo, że brałem 100 tysięcy, później 50 tysięcy. Spadł mi z poziomu 244 na 180.
Potem zastosowałem moją, mówię, to co tu przedstawiam, to jest po prostu moje wyniki, moja suplementacja. Nie mówię, że ktoś ma robić to samo, każdy musi być świadomy tego, co robi, jakie dawki zażywa. Bada się regularnie, tak jak ja to robię i wtedy może dopiero określić, co do niego jest dobre. Polecam kanał BNT, Marcin Banot. Jest to gościu, który po prostu wchodzi na różnego rodzaju wieżowce świata bez zabezpieczenia. To jest po prostu jego, on to robi, jest to jego wybór, jest tego świadomy, że w każdym momencie z różnych przyczyn, czy skurcz palców, nogi, czy jakiś inny błąd, odpadnięcie elementu może spaść. Polecam zobaczyć, także nawiązując tu, mówię, każdy podejmuje sam wobec siebie decyzję. No chyba że chce się oddać, jak to się mówi, medycynie, to czyli go czeka wtedy, go czeka covidowy respirator. Dobra, ten temat zostawmy. No i podjąłem moją stałą suplementację witaminami i w dniu 10.11.2021 zrobiłem kolejne badanie metabolitu 25 OH oraz, jak zwyczajowo jak zawsze, wszystkie parametry życiowe, funkcje, pozostałe badania. Szczególnie chodzi o co mamy tutaj, już mówię, szczególnie chodzi o ALAT, ASPAT, asparginian AST, ALT, to są próby wątrobowe, no bo wiadomo, odpowiednie dawki witaminy D3, odpowiednie dawki witaminy K2, MK7. Bo jeżeli się suplementujecie tam 2-4 tysiące, to sobie tam krzywdy nie zrobicie, no ale to nie liczcie na to, że wam tam coś urośnie. A więc zgodnie z medycyną rockefellerowską już powinienem nie żyć, już powinien być toksyczny, powinienem świecić. Poziom metabolitu, nie wiem, chyba widać dobrze, tak? 321.
W tym samym dniu zrobiłem, tak jak już wspomniałem, pozostałe aminotransferaza asparaginianowa, AST, ALT. Oczywiście wszystko tu jest 22,8, 21,2, tu jest do 50, kreatynina, kwas moczowy, CRP, bardzo ważny, stan zapalny organizmu, tu jest do 5, 1,5, glukoza, cholesterol całkowity, bardzo fajny, bo tutaj, znaczy no bardzo fajny, bo tu jest podana całkowity norma, już zeszli na 190, wyszło mi 209, no kurde, normalnie tragedia. Będzie trzeba jakieś statyny wziąć, no bo tam mam, o ile tam mi wyszło, o 19 za dużo, normalnie tragedia. Także mamy, następnie mamy tu jakieś nie HDL, dobrze. Tutaj mamy PSA, bardzo ważny dla facetów, już nawet po 40. Norma, o, już się spotkałem się ostatnio, że norma spadła do 3, od 0 do 3. Zawsze była od 0 do 4, tu mi wychodzi 1,24. Odczyn Biernackiego oczywiście, tutaj jest do 10, mam 6. I teraz tak, leukocyty, czyli krwinki czy eurocyty, hemoglobina, hematokryt. Tutaj ważne wskaźniki MCV, MCH, MC, MCHC, RDW-SD, RDW-CV, płytki krwi i tak dalej, i tak dalej, czyli mamy wszystko w normie. Tu jeszcze zostały, co mi tu jeszcze zostało? Badanie moczu, mocz ogólny, ogólna analiza moczu. Jakie tam? Nie stwierdzono, nie stwierdzono, nie stwierdzono, nie stwierdzono. Także jak widzicie, na załączonych wynikach czuję się świetnie, nic mnie nie boli, kręgosłup nic mnie nie szczyka, pomimo że przebywam z osobami, które wykazują okresowe, grypowe objawy, katar, kaszel, bóle gardła. Jakoś nic mnie nie chwyta. Tak jak wcześniej wspomniałem, przy kontakcie z osobą, bezpośrednią osobą, u której stwierdzono COVID, spada mi z 244 na 180, czyli i pomimo, że tam te duże dawki dałem, czyli organizm po prostu się obronił. Także nie miałem najmniejszych objawów jakichkolwiek tej popularnej teraz jedynej choroby, która wyeliminowała grypy i jak również typowych objawów grypowych. Co chciałem powiedzieć ważnego, co zauważyłem, dlaczego jest taki duży wynik? Zauważyłem i stwierdzam, że bardzo dobrze działa połączenie witaminy D3 z naświetlaniami, czyli z promieniowaniem UVB, czyli promieniowaniem słonecznym, czyli ze solarem. Nie mówię tutaj o solarze turbo. Tu nie chodzi o to, żeby zrobić się na, jak to się mówi, murzyna, opalić się. Tu chodzi o to, żeby w inny sposób przez skórę przyjąć tą witaminę. I tak z mojej obserwacji, mówię, z mojej obserwacji, dlaczego tak wysoko poszło? Bo połączyłem suplementację witaminy D3 ze solarem. Mogę tak powiedzieć, że podbija to o połowę. Czyli jeżeli byście wzięli 20 tysięcy jednostek witaminy D3 i w tym samym dniu wzięli solar, to tak jakbyście po prostu wzięli te 40 tysięcy, co jak już w poprzednich filmikach możecie sobie sprawdzić, mówiłem, że same opalanie nie naciągnie takiego metabolitu, jeśli mówimy o samym słońcu. Jest to tam we filmiku pokazane, też łącznie z wynikami opisałem to. Także tyle w temacie bym miał Wam do przekazania suplementacji odnośnie wyników. Także sami widzicie, jaki jest poziom. Powiem, tak jak już wspominałem, uważam, że w obecnej sytuacji, tym bardziej jesienno-zimowej, ten poziom powinien być koło 200. Powinien być 200, 220, bo w razie jakiejkolwiek infekcji wszystko Wam wali w dół. Co Wam pokazałem na wynikach, opisałem Wam, jak mi to momentalnie spadło pomimo przyjmowania dużych dawek.
Jeszcze chciałem coś powiedzieć, uciekł mi wątek, no nic, jak mi się nie przypomni, to może to w następnym filmiku. Aha, co ja chciałem powiedzieć, to przypomnieć, sami widzicie badanie. Najważniejsze badanie to jest po prostu próby wątrobowe, bo wiadomo, przy takich dawkach, co jest najważniejsze? Witamina K2 MK7, bo zwalicie sobie nerki i wylądujecie na dializach. Czyli nawet jakby witamina D3, którą kupicie, by się tam nie wchłaniała, bo to też jest powiedziane, że u jednego się wchłania, u jednego się nie wchłania. Jak jest dobra witamina D3, to zawsze się wchłania. Ale mówię, ale K2, wiemy, jacy nie zawsze są uczciwi sprzedawcy, każdy chce zarobić, oszukać, tam się mówi pocyganić, z czymś wymieszać, żeby to było. Niestety K2 jest witaminą naprawdę drogą, ale dlatego, że no to nie znaczy, że jest droga, że musi być dobra, no bo ktoś może powiedzieć, no dam cenę, dam dużą cenę, no ktoś pomyśli, no rzeczywiście musi być dobra. Także dobra witamina K2 MK7 waha się w granicach 130 zł, to też później zależy, czy kupujecie jako proszek, czy kupujecie jako tabletki, teraz o jakim stopniu IU, ile jednostek ona tam posiada, to ma, ale niestety jest witaminą drogą, ale musi być droga, ale musi być dobra, żeby po prostu żeście sobie nie zwalili nerek. Tyle bym miał Wam do przekazania, bo mówię, to w zależności albo co pół roku, albo co rok te badanie wykonuję, w zależności od potrzeby i sytuacji. Jeśli jest wszystko ok, to mi starczy co rok sprawdzić sobie ten metabolizm, przyjąć odpowiednie dawkowanie, zapisać sobie, bo nie każdy zapamięta, sobie tam zapisać, jakie w danym roku było, czy tam w półroczu te dawkowanie, jak się organizm zachował, czy były jakieś zachorowania, infekcje, bo mówię, głupi stres, zmęczenie, przychodzicie w pracy, rano wstajecie, dochodzicie w ciągu godziny do siebie, jesteście w pracy aktywni, no bo musicie być aktywni, żeby po prostu wykonać swoje czynności. Są różne zawody, różne prace. Mówię, najbardziej daje popalić nie tyle praca fizyczna, jak umysłowa. Jeszcze jak ktoś ma jakiś stres, jeśli dużo spraw, nawał tych spraw, to Po prostu wali po psychice, momentalnie witamina D3 leci w dół, tak samo jakiekolwiek infekcje. Jeżeli wiemy, że koleżanka, kolega za biurka ma tam katar, kaszle i pracujemy w jednym biurze koło siebie, to wtedy warto sobie tam troszkę tą dawkę podnieść, zasuplementować i nie zapominać o witaminie C, którą dziennie tą porządną łyżeczkę, tak na pół litra, taką pełną łyżeczkę na pół litra wypić. Mówię, jak coś czujecie, no to wtedy troszkę zwiększyć aż do nasycenia, czyli luźnego stolca i wtedy będzie wszystko będzie ok. Nie przejmować się tym, że będzie luźny stolec, no przynajmniej Wam przeczyści troszkę jelita i będzie w porządku. Pozostałą wiedzę znajdziecie na filmikach pana Czerniaka czy Jerzego Zięby. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmiki.